O mój Boże. <clears throat> Tak się źle czuję. Jestem już stara. Łazienkę mam piękną. Kuchnię mam piękną. Ale brak zwierzaków. Miejsce dla zwierzaka. Kanapa, miejsce dla koteczka. No na tarasie jeszcze nic nie mam, bo na razie nie. Ja to muszę zadzwonić do mojej wnusi, żeby mi tutaj ona wzięła jakiegoś słodziackiego kotuśka. Bo ja nie mam zamiaru się tak gdzieś wlec. Przyparłam się. No, drzwi nie zamknięte, no. Mamo, co ty tu robisz? No weszłam, a nie mogę? No niby możesz. Chciałabym, żeby moja wnusia ze mną wybrała kotka i pieska, bo mi brakuje zwierzaczka. Tylko mojego i mojego <clears throat> tego kropiczka nie ma. <laughs> Dobrze, dobrze, już mi się tu nie rozklejaj. Może takiego chcesz? Tego to trzeba do adopcji. Co ty, mamo, gadasz? <clears throat> Piękny jest. Nie, nie, nie. Widziałam pana, który na pewno go przygarnie. Już chodź, chodź. A tego kota? Tego możecie zostawić. On biedny jest. A które córcie? Wszystkie. A co, pieska też nie mogę wybrać? No dobra. <clears throat> Dobra, ja się przebiorę, a ty możesz iść do nich. Bo w co ja się przebiorę? Dobra, żeby nie było, że wyjdę jakoś brzydko. I mnie ktoś złapie jeszcze na mieście. Czekajcie, gdzie mój telefon? Telefonu nie miałam? Dziwne. No ale dobra. Wnusiu, patrz, kto przyszedł. Babcia! No cześć.
Jeł. Przebieraj się, idziemy wybrać pieska i kotka dla mnie. Może dla was pieska? Jej! Nie, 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 w kurteczkę jeszcze. No właśnie, mama dobrze gada. Kurteczkę jeszcze się trzeba przebierać. Ale ta gruba kurtka jest gruba. Trudno, ona bez czapki ciągle łazi. No jakoś tak wyszło już. No chodź, no. A ty nie lepsza jesteś, mamo, ty też bez czapki chodzisz. Ale ja to inna sprawa. Dobra, chodź. A co wy nie przebrane jeszcze? A po co mam się przebierać? Bo babcia przyszła. O, cześć babciu. A ty w piżamie tu jeszcze chodzisz? Nawet twoja siostrzyczka jeszcze w piżamie nie była. <coughs> To nie jest piżama, tylko szlafrok, bo się myłam. A, to się przebieraj. Pójdziemy mi wybrać pieska i kotka, a wam może pieska. No to chyba super. Nie cieszysz się, babciu? No cieszę, cieszę, cieszę. No ale żeby... A co mnie przebieracie, no? Ale żeby tak wychodzić? Nigdy w życiu nie widziałam. Tam odłóż w szlafrok. A tu twoje ubranie jeszcze jest. Tak wiem. Ej, przebiera się? A no. No. Możesz coś z mojej szafy? Na pewno? A pewno. Tam muszę już ubranie wyrzucić. <clears throat> Czekajcie. To jest takie bawełniane, ale jakby bez sensu, że ja miałam. Ej, dobra. No wybieraj, wybieraj. Mogę cokolwiek? Ale dobra, bez przekleństw. To sobie ubiorę ta, no. No ok. No ale jeszcze torebkę jeszcze wziąć. Moim telefonem. Po co ci telefon? I portfelem. Może ja zapłacę za pieska. Czemu nie kotka jeszcze? <clears throat> No, ten. A ja to co? To jest moja walizka? Chyba, znaczy jaka walizka? Mój plecaczek. Boże, to jaka torebka. No wiem. Chodźmy. Trzeba oddać tego pięknego pieseczka. Dobrze, dobrze. Mamo.
No jesteśmy na miejscu. Ale krówka tu piękna, może króweczkę sobie wezmę. Co wy? Babciu, masz mieszkanie, pamiętaj o tym. No już nie przesadzaj. Może takie kuski. Babciu. No dobrze, dobrze. Chodźmy, chodźmy. Patrz, tu jest taki ładny piesek, taki mały, albo taki, o patrz, taki bielutki, ładny. Nie no, co ty za płaty? Oj, babciu. Tu mamy jeszcze... Oj, ten... Oj, ten duży wygląda, jakby był zły, więc nie. Ale ten jest piękny. Przepraszam bardzo. Niestety nasz pieseczek nie jest jeszcze na sprzedaż. A czemu? Ma chorą łapkę i jak się wyleczy, będzie na sprzedaż. Czekajcie. No to jest takie skam, ale już. Okej, jeszcze jest góra, babciu. A jak nie dojdę? Dobrze, dobrze, wy poczekajcie, ja oddam jeszcze pieska. O, piękny piesek, o, piękne pieseczki. A co tu ma? O Boże, wczorki. Mhm. Tu jest ten piękny pieseczek jest. Chciałabym oddać. Dziękujemy. <clears throat> A to już kotki słodzinki się zaczynają. <clears throat> Uuu, a tu króliczek jeszcze. Co tu robi królik? Ale ja bym kotka chciała chyba takiego. A tu jeszcze jest kotek. Weźmiemy mu to. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała tego kotka. Tego kotka? Dobrze. Do paszportu to gdzie? Do paszportu by prosiła. Dobrze.
Można jeszcze raz? To proszę mi ten. Gdzie tu mają państwo śmietnik? I jeszcze to bym wziął ładnego koteczka. Dobrze, tylko koteczek. Nie, jeszcze będzie pieseczek. To proszę jeszcze sobie wybrać. <clears throat> Koteczku, chodź. Wybrałam koteczka. O mój Boże, babciu. Macie. Ale patrzcie, tu świnki morskie są jeszcze. Świnki morskie? Co? No tu jest jedna. Dajcie mi pomysł. O, jaka słodziutka. Mamy jeszcze gdzieś świnki morskie. Widziałam chyba jeszcze na dole dwie. Oj, tu jest świnka morska. Malutki sekrecik. Musicie zrobić takie dwie karteczki. Zrobić tak, że jeszcze raz. Chodź. Pyk. Pyk, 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 pyk. No i tak. I tu. Tu mamy coś piękne świneczka malutko. Taki mały. Dobra. Jeszcze trzeba pieseczka. No, to ja bym chciała bardzo tego. No to, a tu ja gazetkę to chcę. Macie gazetkę jeszcze. Teraz to piesek jest. Piesek, dobrze. Tu mi się. Proszę pani, to jest pieseczek.
Czemu to mi się kotem robi? Ojej, ojej, oj, oj. Zrobimy tak. No teraz działa. Teraz. To jest kot? Nie, to jest pies. Które ja będę teraz wyrzucić? Szybko wyrzucimy. To się popsuło, to jest przecież pies. To może zrobimy na tym. O. O. I teraz pies, dobra. Działa. Dobra, chodźmy już. Zapłacone tak jakby chyba. Witam w moim domku. Chodźmy, chodźmy. Tu mamy dla koteczka. Ale ładnie tu babciu masz. Wiem. To dla koteczka. Koteczku, proszę tylko tu. A tu dla pieseczka przecież. Tutaj. Teraz jest babciu śpiący. A tu nie wiem. Zostawmy to. Dobrze, że tu mam zamknięte. Tu mamy dla pieseczka takiego malutkiego. Myślałam, że będzie pieseczek większy, ale no. I taki słodziutki. Babciu, a raczej mamo. Masz siostrę? Przebierz się. Czemu mam się przebierać? Powiedz mi, córcia. O, do okulary i pójdź spać. A, no dobrze. Ech. Dobrze, możemy już iść. Mamy nadzieję, że odcinek się podobał. <clears throat> Pewnie po okładce nie wiedzieliście, jakie to zwierzaki, więc Jesteście zaskoczeni, więc cóż. No i tak. Pod tym odcinkiem ma być 10 łapek do góry i wtedy nagrywamy historyjkę, tak jakby taką, że historyjkę, normalną historyjkę, że coś się dzieje, ale taką, że nie żegnamy się z wami na końcu, nie żegnam się z wami na końcu, tylko że to jest takie coś, że o mój Boże, co ja dzisiaj nałożę do szkoły i że się nie witamy i na koniec takie o nie, przecież jutro jest sprawdzian, muszę się nauczyć. I to koniec odcinka. No takie. Więc no pod tym odcinkiem ma być 10 łapek w górę i nagrywam taki. Goodbye.